Nie, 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 to może przez przypadek.
11-letni. Jak nie? Jak przez przypadek można stworzyć taką korespondencję przez przypadek?
Dobra, to przepraszam jeszcze raz.
I to nie do tylko jednego dziecka.
Przypadkiem, moglibyśmy to nazwać przypadkiem, gdyby to na przykład nie trwało miesiąc. To mógłby to być, wiesz, przypadek, że się pomyliłeś i napisałeś.
Powiedz szczerze, do ile dzieci zaczepiłeś, do ilu dzieci pisałeś?
Do 3.
Do 3 na pewno?
3, 4. Więcej nie.
W chwili obecnej, a wcześniej ile było?
Wcześniej nie pisałem, wcześniej było więcej, ale miałem już z tym problem.
Do ile dzieci zaczepiłeś, do ilu dzieci pisałeś?
Do 3.
Do 3 na pewno?
3, 4. Więcej nie.
W chwili obecnej, a wcześniej ile było?
Wcześniej nie pisałem, wcześniej było więcej, ale miałem już z tym problem.
Dlaczego piszesz?
Aha, a byłeś za to karany?
Tak.
Jaką karę dostałeś?
Siedziałem 3 lata w więzieniu.
I nie dostałeś żadnych wniosków z tego nie wyciągnąłeś?
Wniosek jest duży.
No nie ma żadnego wniosku, skoro robisz to nadal. No a co takiego zrobiłeś, że siedziałeś 3 lata?
Po prostu zrobiłem błąd w życiu.
Skrzywdziłeś jakieś dziecko?
Nie, nikogo nie skrzywdziłem. To jest po prostu to był błąd życiowy.
No.
No wiesz, że pisząc do dzieci robisz im krzywdę w taki sposób.
Tak, wiem.
Zdajesz sobie sprawę, to jesteś świadomy, zdrowo świadomy jesteś.
Wiem o tym, jestem chory psychicznie. O, tak.
No ale jesteś świadomy tego, a
Ale to się leczy, ale to się leczy.
Tak.
nadal to robisz.
Tak, po prostu wiem o tym.
Wiesz o tym, no ale dalej to robisz. Ja tego nie rozumiem.
Raczej obiecuję już, że nie będę już tego robił.
No to obiecywanie, no siedziałeś za to, tak? No to chyba sam sobie obiecałeś, przysięgałeś, robisz to nadal.
Tak. Tak, tak. Tak. Tak, robię.
Zrobiłeś to nadal.
Zrobiłem to nadal, ale to był błąd.
Czyli nie wiem, czy leczenie pomogło, czy byłeś leczony?
Byłem zmęczony.
Byłeś, czyli nie pomogło, tak? Nadal powinieneś się leczyć.
Tak, i będę się leczył dalej, bo to jest mój po prostu taki, po prostu takie zdrowie moje.
Takie zdrowie, żeby zaczepiać dziewczynki 11-letnie, 12-letnie, żeby wysyłać bardzo brzydkie zdjęcia twoje i pisać bardzo brzydkie teksty do dziewczynek.
A wiesz, jak to działa w ogóle na psychikę dziecka? Skoro zresztą siedziałeś, no to chyba zdajesz sobie z tego sprawę.
Wiem.
No to dlaczego krzywdzisz? A może ty też byłeś kiedyś skrzywdzony? Dotykał cię ktoś takim złym dotykiem?
Nie.
No i robisz innym osobom tak samo.
Ma pani rację.
Wiesz co, ja teraz włączę na głośniku jedną osobę, która chce z tobą porozmawiać. Czekaj, kochana. Okej. Dobra, jesteś na głośniku.
No, Krystian.
Halo?
No halo. Cześć.
Głośnik.
No, Krystian.
Halo?
No halo. Cześć.
Głośnik.
No, Krystian.
Halo?
No halo.
Cześć.
No dobra.
To była osoba, z którą pisałeś tak.
Okej.
Co, kochani, czekamy na policję, tak naprawdę. Będziemy kończyć, nie?
No tak. No bo to tak nie pójdzie bokiem. Także tym razem może będzie w końcu, nie wiem, nauczka.
No.
Dobra, okej.
I to już jest recydywa, więc
Jeden z głowy.
no. Dobra, dziękujemy wszystkim za uwagę.
No. Że dobrze, dobrze się tak zachowało.